Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji H T C U jedenaście. Jak ktoś nie wie, to oczywiście jest to flagowiec, w zeszłym roku mieliśmy po prostu dziesiątkę, wcześniej urządzenia z serii One. Zaczynam od wyglądu i specyfikacji. Ekran pięć i pół cala, dwa K, czyli tysiąc czterysta czterdzieści na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli, Super L C D, oczywiście Gorilla Glass piątej generacji, jeżeli chodzi o przód. Warto wspomnieć o sercu urządzenia, bo jest to topowa półka, czyli Snapdragon osiemset trzydzieści pięć na ten rok. To jest ośmiordzeniowa jednostka Adreno pięćset czterdzieści, dodatkowo cztery gigabajty pamięci RAM, sześćdziesiąt cztery gigabajty wbudowane, jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, z możliwością rozbudowy o kolejne dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów za pomocą micro S D. Bateria trzy tysiące miliamperogodzin, ona nie wygląda imponująco na papierze, natomiast w takim normalnym użytkowaniu cztery do pięciu do sześciu godzin na ekranie, wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry wynik, takie półtora dnia średnio intensywne. Około godzina dwadzieścia, godzina dwadzieścia pięć, trzydzieści ładowanie do pełna za pomocą szybkiej ładowarki. Warto wspomnieć o aparatach, bo tu taki mały paradoks. Z przodu mamy więcej megapikseli niż z tyłu. Z przodu szesnaście megapikseli ze światłem dwa zero, maksymalnie Full H D jeżeli chodzi o wideo. Z tyłu dwanaście megapikseli ze światłem jeden siedem, oczywiście detekcja fazy, stabilizacja optyczna. Wszystko to, co najważniejsze jest. Przechodzimy do wyglądu urządzenia i o ile samo zagięcie szkła tutaj, jeżeli chodzi o właśnie te boczne ramki, czy też tą górną, wygląda bardzo ładnie, to szkło jest jakby zagięte w każdą stronę, takie dwa i pół D. No prezentuje się to naprawdę nieźle. O, o tyle zagospodarowanie przestrzenią niestety w porównaniu do flagowców z tego roku nie wygląda już tak imponująco, sporo miejsca u góry i na dole zmarnowano. Jeden z moich największych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o samo urządzenie, jest to, że te dolne przyciski, one nie są równo symetrycznie umieszczone względem tej przestrzeni, którą tutaj mamy. I bardzo często przycisk wstecz niestety nie udało mi się za pierwszym razem trafić, gdzieś tam palec tego nie wykrywał. Oczywiście przycisk wstecz i ostatnich aplikacji. Mamy płytkę dotykową, to nie jest przycisk, jest to aktywny skaner odcisków palców, ale również przycisk Home. I tutaj warto nadmienić o tym, że tu też pojawiło mi się kilka błędów takich, że niestety czasami tak jakby Home nie działał. To znaczy podejrzewam, że po prostu płytka była zabrudzona i w tym momencie telefon nie wykrywał mojego jakby dotknięcia tej płytki i nie reagował jakby na przycisk Home, więc warto o tym wspomnieć. Na prawej krawędzi, jak możemy zauważyć, oczywiście przycisk głośności, dwuklik, bardzo dobrze spasowany, tu kompletnie nic nie trzeszczy. Mamy przycisk Power, on również jest bardzo fajnie perforowany, chyba jeszcze mocniej niż w zeszłych latach, ale też troszkę inaczej, wygląda nam bardzo fajnie w tym modelu. Oczywiście widzimy też przeszycia antenowe. Na dole wielki smutek, biorąc pod uwagę brak złącza jack trzy i pół milimetra.
Oprócz tego oczywiście mamy mikrofon, mamy tutaj wejście do ładowania U S B typu C oraz jeden z głośników, bo oczywiście są tu głośniki stereo, głośnik jeden jest na dole, on jakby więcej dźwięku z siebie wydobywa, drugi oczywiście jest tutaj u góry i on, yy, no, grając mniej więcej stereo, ale jednak z przewagą tego dolnego. Z lewej strony nie mamy nic, oprócz tych przeszyć antenowych, one też są inaczej umiejscowione niż na prawej krawędzi, to nie każdemu musi się też podobać, jeżeli chodzi o taką estetykę. Natomiast u góry mam wejście na tackę naszą z kartą nano SIM, wejście na microSD, mamy dodatkowy mikrofon. Jeżeli chodzi o tył, to oczywiście mówiłem, że on jest bardzo mocno świecący, odbija wszystko, co się może odbijać, dodatkowo bardzo szybko się brudzi, warto o tym wspomnieć. Aparat bardzo delikatnie wystaje, ale mimo wszystko warto o tym wspomnieć, że tak jest. Podwójna dioda doświetlająca. Oprócz tego logo, logo H T C, znaki towarowe, oczywiście tutaj mam dodatkowy mikrofon i to podczas nagrywania właśnie on zbiera jakby ten dźwięk centralny, który możemy sobie oczywiście wybrać. Natomiast y, możecie również zauważyć, że pojawiły się już delikatne rysy, jeżeli chodzi o mój model. Przyznam szczerze, że nawet nie wiem kiedy, gdzie, w których miejscach. No, wydaje mi się, że to również będzie się dość szybko rysować, bo w każdej, z każdej strony delikatnie gdzieś to się porysowało. Natomiast w rozpakowaniu, tak jak pokazywałem, mam dodatkowy cover, który oczywiście jak najbardziej się tutaj przyda. Oczywiście na ekranie blokady mamy kilka dodatkowych skrótów, gdzie możemy sobie przejść, możemy odblokować sobie urządzenie za pomocą dodatkowego kodu albo właśnie za pomocą skanera odcisków palców. Jeżeli przytrzymamy, to automatycznie nam się to odblokuje. Tak jak wspominałem, on jest aktywny, działa bardzo szybko, nie mam tu jakichś większych zastrzeżeń. Urządzenie naprawdę bardzo szybko się odblokowuje, oprócz tego momentu, kiedy będzie mokre, bo oczywiście jest to urządzenie wodoodporne, albo będziemy mieli mokry palec, czy też ta płytka nasza będzie brudna. No i przechodzimy sobie do interfejsu. Oczywiście z lewej strony mamy taki BlinkFeed mocno odświeżony, tu możemy dodawać sobie kolejne serwisy. To bardzo fajnie jest to agregowane. Ciekawym rozwiązaniem, ale to chyba też było gdzieś wcześniej, że dotknięcie płytki powoduje najpierw przewinięcie jakby tego elementu do początku, dopiero później przechodzimy sobie do naszego głównego ekranu. Tutaj mamy nasze aplikacje, tutaj mamy menu aplikacji oczywiście przewijane w ten sposób, jak to u H T C. Oczywiście jest możliwość tutaj i siatki ikon, zmiany tych, jeżeli chodzi o te ikony w menu aplikacji, zarządzanie aplikacjami, czy też zmianę tapety. Jeżeli chodzi o ten główny ekran, tutaj również mamy szereg dodatkowych możliwości, motywy, tapety, widgety, edytowanie stron, ustawienia Home Sense, tu również możemy sobie do tego przejść. Tych dodatkowych aplikacji, które się oczywiście tutaj pojawiły, to pierwsza z nich to H T C Sense Companion i to oczywiście jest to samo co Ultra. On pokazuje na przykład, ile przeszliśmy kroków, natomiast nie wiem, na ile to się może przydać, bo z tego miejsca nigdzie nie możemy tutaj sobie przejść dalej, więc nie możemy przejść do tego, jak faktycznie wygląda to w poszczególnych dniach. Nie jest to takie jakieś interaktywne. Informacje dodatkowe odnośnie optymalizacji, kiedy doładować telefon, jakieś restauracje w pobliżu, informacje drogowe.
Mało tych informacji się pojawiało, no pomimo tego, że już dwa tygodnie ponad korzystam z telefonu, więc nie wiem, na ile to jest sprawne. Mam nadzieję, że po prostu w dłuższym okresie czasu lepiej się to sprawdza. Oczywiście H T C nie dubluje aplikacji e, takich jak galeria czy muzyka, więc mamy zdjęcia, mamy muzykę Play. E, Z tych dodatkowych mamy oczywiście notatki głosowe, News Republic e, i tutaj oczywiście jest możliwość przeglądania z polskich serwisów tych wiadomości, więc nie ma tu jakichś, e, coś tu się zmieniło, więc nie ma tu jakiegoś większego problemu. Jest tutaj trochę reklam, więc warto też o tym pamiętać. E, Część rzeczy jest oczywiście podzielona, jeżeli chodzi o społecznościowe motywy. Z tych dodatkowych narzędzia to oczywiście boost do usprawniania naszego urządzenia, jeżeli będzie troszeczkę wolniej chodziło, to zresztą pojawiła się dodatkowa ikonka. No kilka tych dodatków, które mogą być przydatne, jeżeli chodzi o samo urządzenie. No, warto wspomnieć, że mamy oczywiście ten edytor klipów, dobrze znany, no i właściwie z tych dodatków to tyle. Warto wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, która jest dla mnie dużym, dużym plusem, jeżeli chodzi o sam interfejs. Oczywiście jest możliwość tutaj wybierania sobie tych skrótów. Wydaje mi się, że wcześniej było to zarezerwowane na Pixela, natomiast oczywiście nie na wszystkich aplikacjach to działa. Na części tak, na części nie. Jak widzicie, możemy sobie rozpocząć czat, rozmowę, przejść sobie bezpośrednio do nowej karty na przykład bardzo szybko, czy też włączyć sobie aparat do selfie, włączyć nagrywanie, czy tryb Pro. Więc to jest jak najbardziej w porządku i fajnie, że to się pojawiło właśnie w U jedenaście. Wcześniej miałem to tylko tak naprawdę na Pixelu. Jeżeli chodzi o pasek powiadomień, on oczywiście jest, no, wygląda bardzo podobnie, Android siedem zero. Tu mamy wszystkie nasze powiadomienia, tu mamy przełączniki. Te przełączniki możemy edytować, jest ich sporo dość. Natomiast nie zauważyłem, żeby była możliwość chyba z tego, co widziałem tutaj, nie ma możliwości zmiany siatki. Szkoda, bo więcej mogłoby się tego tutaj zmienić. Oczywiście jeżeli chodzi o ustawienia, jedna długa lista. Mamy informacje, te podpowiedzi, które dobrze znamy. Z lewej strony mamy przejście, jak się gdzieś zakopiemy, żeby szybko przejść do konkretnych ustawień. No i z tych najważniejszych rzeczy, personalizacja, tu mamy oczywiście zmiana tapety, edytuj bieżący motyw, tych motywów oczywiście sporo, darmowych, płatnych również, jest możliwość włączenia tego motywu, gdzie możemy wszystko sobie sami ustalać. Kolor klawiatury, bo oczywiście tutaj jest ten Touch Pal, tak, tak to się nazywa, więc zainstalowany na dzień dobry, więc można sobie z tego tutaj skorzystać. Rzeczywiście tych ustawień jest tutaj bardzo dużo. Skaner odcisków palca. Oczywiście tutaj oprócz dodawania odcisków palców, jak widzicie, możemy dodać pięć. Nie ma możliwości tak naprawdę skorzystania z tego w żaden inny sposób, czyli od zablokowania aplikacji czy czegoś takiego. Nie zauważyłem przynajmniej tego nigdzie tutaj w menu. Kolejne chyba najważniejsze rzeczy to tak naprawdę edge sense. Edge sense, czyli krawędzie, które oczywiście one się nie ruszają fizycznie, w sensie nie, nie, one nie uginają się w żaden sposób, żebyście mieli tego świadomość. Natomiast jak widzicie, jak naciśniemy, to one, tutaj mamy też taki graficzny podgląd interfejsu, że niby naciskamy po prostu te nasze krawędzie, one się w ogóle nie uginają, natomiast tak to jest reprezentowane. No i teraz tak, możemy sobie to włączyć i oczywiście mamy krótkie i długie naciśnięcie, możemy zrobić sobie tylko jedno, jeżeli chcemy, możemy dostosować sobie siłę nacisku, oczywiście możemy sobie ją też tutaj regulować i polecam po prostu sobie skorzystać z tego i trochę nad tym poświęcić czasu, żeby jak najbardziej płynnie z tego później korzystać w dniu, takim normalnym, codziennym dniu. Jak widzicie, możemy oczywiście sobie wybrać tutaj, jaką aplikację możemy skonfigurować do krótkiego czy też długiego naciśnięcia. Mamy aplikację, możemy sobie wybrać dowolną, możemy wykonać zrzut ekranu, włączyć latarkę, błyskawiczne nagrywanie głosu, uruchomienie H T C Sense Companion, włącz, wyłącz hotspot Wi-Fi albo asystent głosowy. Docelowo mają być tutaj również funkcje takie jak na przykład odranie, od razu wysłanie tweeta, czy też na przykład polubienie jakichś zdjęć gdzieś, czy wstrzymanie filmu na jakichś portalach społecznościowych, więc no, ma być to bardzo mocno rozbudowane, natomiast w chwili obecnej na razie tego nie ma. Jak widzicie, to samo analogicznie jest do dłuższego przytrzymania i mamy oczywiście potwierdzenie wizualne, czyli właśnie te nasze elementy i wibracją. No to myślę, że to jest fajne pod tym względem, że jednak mimo wszystko mamy tylko potwierdzenie. I jak się z tego korzysta? No ja jedno naciśnięcie, bardzo często z tego korzystam, żeby odpalić sobie aparat. Oczywiście możemy sobie tutaj nacisnąć, żeby od razu zrobić zdjęcie, kiedy to się może przydać, kiedy telefon jest mokry, kiedy mamy rękawiczki, no w wielu innych przypadkach, kiedy rzeczywiście nie możemy nacisnąć spustu migawki na ekranie, bo on jest w jakiś sposób zablokowany, więc jest taka możliwość. Długie przyciśnięcie powoduje u mnie po prostu skrót ekranu, zrzut ekranu, więc również wydaje mi się, że jest to dość przydatne. Ekran i gesty, przyciski, oczywiście jest tego sporo, tutaj obsługa w rękawiczkach, temperatura barwowa, tu możemy oczywiście cieplejsze, zimniejsze sobie zrobić. Tryb nocny, czyli ochrona wzroku, tego światła niebieskiego, wygaszenie ekranu. To oczywiście możemy na stałe sobie podświetlić w momencie, kiedy jest aktywny nasze urządzenie, żeby przyciski się świeciły, więc jest jak najbardziej taką możliwość. Gesty multimedialne, aparat dwukrotnie wciśnięcie, ale chyba naciśnięcie po prostu telefonu jest dużo wygodniejsze i gesty motion launch, tutaj jest tego również sporo, jeżeli chodzi o dotknięcie dwukrotnie, żeby wznowić czy uśpić telefon. Bardzo wygodne, chyba że korzystam ze skanera. Przesunąć palcem w górę albo odblokować urządzenie w lewo, aby przejść do ekranu głównego i przesunąć w prawo, aby odpalić Blink Feed. Kolejną rzeczą jest oczywiście to, że możemy się szybko przełączać między trybem kina domowego a muzyki. Również automatycznie ten, jakby ten element nam się pojawia w momencie, kiedy wchodzimy gdzieś, gdzie po prostu jest jakiś film, niestety, więc tutaj nie będzie, ale tutaj. I od razu automatycznie nam się połącza, przełącza ta ikonka, że możemy się przełączać między trybem kina domowego a muzyki. Jakie różnice? No są oczywiście widoczne. Przy muzyce rzeczywiście troszeczkę więcej basu. W trybie kina, domow-, kina jakby takiego to po prostu mamy jakby trochę więcej informacji o tym, jakie głosy są. Tak bardziej chyba do oglądania filmów, tak mi się wydaje. Tryb muzyki jest taki bardziej z większą ilością basów, troszeczkę tak niższe są te wszystkie tony, warto gdzieś tam mieć to na uwadze. Kolejne ustawienia to oczywiście y, mamy tutaj H T C U Sonic z aktywną redukcją szumów, więc w momencie, kiedy podłączamy sobie słuchawki, które są dedykowane, y, albo również możemy podłączyć sobie tą specjalną przejściówkę, która też dziwnie, dziwna sprawa, bo to jest przetwornik oczywiście analogowy, cyfrowy, ale ona się również aktualizuje w momencie podłączenia y, tutaj słuchawek. Ciężko tutaj określić, czy rzeczywiście te słuchawki lepiej grają niż bez tego, gdybyśmy nie mieli tej przejściówki. Natomiast ich dźwięk jest rzeczywiście bardzo dobry, nie ma takich zniekształceń, więc stare słuchawki również tutaj wykorzystamy. Dźwięki powiadomienia, oczywiście warto tutaj wspomnieć, że jeżeli chodzi o głośność dzwonka, niestety mamy dzwonek i powiadomienia razem, tryb nie przeszkadzać, dodatkowe sygnały, które możemy sobie włączyć czy wyłączyć. Ciekawym rozwiązaniem jest to, że możemy sobie wyłączyć diodę powiadomień, gdy ekran jest wyłączony, więc to jak najbardziej ok, jeżeli nie chcemy, żeby nam urządzenie świeciło gdzieś tam w nocy, więc jak najbardziej ok. Oczywiście jeżeli chodzi o pamięć, jak możecie zauważyć, no mamy sześćdziesiąt cztery gigabajty i warto to wspomnieć, no, system zabiera nieco powyżej jedenastu, no właściwie jedenaście gigabajtów, więc sporo zostaje dla nas, oczywiście microSD opcjonalnie, jeżeli chcemy. Dodatkowo z pamięcią RAM jest naprawdę bardzo dobrze, średnio zużycie dwa i pół godziny, a może zobaczmy sobie takie dwa cztery, nawet mniejsze, więc jest naprawdę ok, te aplikacje zostają w tle. Oczywiście jeżeli będziemy ich dużo odpalać, to one się gdzieś tam pozamykają, ale mimo wszystko i tak działa to naprawdę całkiem, całkiem nieźle. W zasilaniu, tak jak mówiłem, oczywiście mamy optymalizację baterii, tutaj to jest taka ta standardowa androidowa, oszczędzanie energii ekstremalne również, zużycie. Tu oczywiście możemy sobie to włączać również automatycznie, jeżeli chcemy, żeby tej energii za dużo nam się nie zużyło. Jeżeli chodzi o tą optymalizację, to właśnie mamy tutaj do tego specjalną aplikację Boost, która wygląda w ten sposób, no i pokazuje to, co tak naprawdę możemy zrobić, czyli po przejściu sobie tutaj możemy przypomnieć, kiedy mamy za dużo śmieci, to ma się automatycznie ona uruchomić. Po jednym miesiącu automatycznie również zwiększanie wydajności, żeby automatycznie, ja sobie to odznaczyłem, żeby po prostu mi nie wykasowywał aplikacji gdzieś tam w tle. Oczywiście możemy sobie tutaj kliknąć i będzie nam się zwiększać jakby mm, ta wydajność tego urządzenia, biorąc pod uwagę pamięć wewnętrzną, jak widzicie pięćset dwadzieścia y, pamięci wewnętrznej do wyczyszczenia, więc możemy sobie to szybko wyczyścić y, i już jest dużo, dużo lepiej. Czy automatycznie optymalizator zużycia energii. Tutaj możemy sprawdzić również, ile energii zużywają konkretne aplikacje. Możemy sobie to również tutaj dopasować. Zarządzanie aplikacjami. Tutaj te aplikacje możemy decydować, czy one mają dostęp do powiadomień, czy też nie. Usuwanie śmieci, zablokować aplikacje, żeby w ogóle nie były użytkowane. No i jeżeli chodzi o użytkowanie samego urządzenia, to muszę przyznać, że naprawdę działa to błyskawicznie. Właściwie nie mam żadnych zastrzeżeń w ciągu całego użytkowania. Ani razu nie zdarzyło się, żeby urządzenie się zawiesiło, żeby jakaś aplikacja odmówiła posłuszeństwa, żeby coś tu przestało działać, więc jest naprawdę pod tym względem bardzo, bardzo ok.
Urządzenie działa błyskawicznie. A przypominam, że jeżeli jesteście fanami social media i potrzebujecie po prostu dodatkowo jakiegoś abonamentu, to możecie zerknąć sobie na film, który publikowałem niedawno. Tam w Pluszu macie Abo, który rzeczywiście no, wypada bardzo fajnie. Część tych social mediów jest darmowych, więc możecie sobie na to zerknąć. Podpinam wam tutaj film, a w opisie macie więcej informacji. Przechodzimy sobie natomiast do aparatu i tutaj muszę przyznać, że jestem naprawdę mega, mega zadowolony. Te zdjęcia są bardzo dobre i robiłem porównanie, tu również zapraszam, odsyłam do filmu, gdzie robiłem porównanie z S osiem Plusem, z Xperią X Z Premium, G sześć, więc tych urządzeń kilka tam jest, możecie sobie na to zerknąć. Natomiast muszę powiedzieć, że jedną z takich rzeczy, która czasami się zdarza, nie zawsze, ale mianowicie kiedy czasami odpalamy aparat, on czasami ma tak, że po prostu ten wygląd tutaj, jakby podgląd nie odświeża się tak szybko, on potrzebuje chwileczki, żeby gdzieś tam się odpalić, żeby to urządzenie zaczęło prawidłowo działać, ale nie wiem, czy to... O właśnie, takie... Są takie delikatne lagi czasami, ale to jest jedyna rzecz, którą mam jakby zastrzeżeń, biorąc pod uwagę właśnie ten aparat. Druga rzecz to to, że no jednak to nie jest najszybszy aparat na świecie, tak? Chociażby S siedem nawet, czy, czy X Z Premium, jeżeli już mamy wyostrzone, G sześć też szybciej zrobi zdjęcia, więc porównując z tamtymi urządzeniami, mimo wszystko H T C U jedenaście najwolniej robi zdjęcia. Natomiast warto o tym wspomnieć, że i tak działa to naprawdę bardzo fajnie, te zdjęcia są bardzo dobre. Jeżeli chodzi o tryby, to oczywiście tutaj wszystkie mamy. Fajnie, że część rzeczy poprawiono, że nie trzeba się przeklikiwać przez te wszystkie ustawienia. dwanaście megapikseli w cztery na trzy. Oczywiście mamy tryb Pro, który możemy sobie tutaj włączyć, sporo tutaj ustawień. Można zapisowy, zapisywać sobie te ustawienia. Hyperlapse, zwolnione tempo, selfie, wideo selfie. Jeżeli chodzi o ustawienia, to właściwie mamy tutaj wszystkie. I muszę przyznać, że jeżeli chodzi o aparat, jestem naprawdę bardzo zadowolony. Z przedniego również naprawdę robi całkiem fajne zdjęcia, nie mam takich większych zastrzeżeń, więc no wygląda to ok. Wygląda to ok. Wydaje mi się, że jakość tych zdjęć jest naprawdę całkiem, całkiem niezła. Natomiast tylny aparat jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. On nie ma się czego wstydzić względem S osiem, X Z Premium, L G G sześć. To jest na pewno topowy aparat. Może wieczorem robi ciut gorsze zdjęcie niż S osiem, ale nie zawsze. Czasami U jedenaście zrobi lepsze zdjęcie niż S osiem plus. Więc wydaje mi się, że to jest jeden z dwóch najlepszych aparatów w tym roku. Razem z S osiem Plusem to są najlepsze aparaty moim zdaniem. Te zdjęcia rzeczywiście wyglądają bardzo, bardzo fajnie, bardzo ładnie rozmywają tło. No i właśnie ta przysłona jeden siedem pokazuje, że te zdjęcia z tą głębią, czyli tą boką, wyglądają naprawdę zjawiskowo. To rzeczywiście prezentuje się niezwykle dobrze. Przechodzimy do testów syntetycznych, AnTuTu, Geekbench i testy szybkości. Niestety przy kwadrancie nie udało mi się ukończyć testu i ciągle wyskakiwał jakiś błąd sieci, pomimo tego, że internet jak najbardziej tutaj mam, więc no dziwna sprawa. Warto również wspomnieć o jednej rzeczy, która mi się gdzieś tam kilka razy zdarzyła, a mianowicie to, że czasami jakby nie do końca się odświeżył pulpit. Czasami po prostu dopiero po odblokowaniu urządzenia wyłącza Włączeniu jeszcze raz mamy pełen obraz. Czasami, no kilka razy tak naprawdę mi się zdarzyło, udało mi się zrobić tego screenshot, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Część ekranu po prostu się tutaj nie odświeżyła. Jeżeli chodzi o gry, to jest ultra, ultra płynnie, naprawdę jest bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście ekran dwa K, warto o tym wspomnieć. Warto również wspomnieć o tym, że mm, mamy dwa głośniki, więc jeżeli nawet ten na dole zakryjemy, to ten u góry zawsze będzie gdzieś tam do nas grał, więc no ciężko tutaj jakby wyłączyć sobie w ogóle dźwięk w czasie rozgrywki. I dużym plusem oczywiście jest to, że to urządzenie no, bardzo mało się nagrzewa, w ogóle nie zdarzyło mi się ani razu podczas takiego normalnego użytkowania, żeby telefon się jakoś yy, nagrzał zbyt mocno. Gdzieś tam na słońcu, jak go zostawiłem, troszkę dłużej leżał, a to chyba naturalne. W każde urządzenie właściwie wtedy się grzeje, ale w takim normalnym użytkowaniu jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, tutaj warto wspomnieć, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. To jest jedno z chyba z lepszych urządzeń muzycznych. No i nie ma tego problemu co X Z Premium, że one gra niestety za cicho. Tutaj jest naprawdę rzeczywiście bardzo ok, około osiemdziesiąt dwa decybeli nawet dobija, więc jest bardzo głośno. I teraz chciałbym wam pokazać, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o ten tryb dźwięku kina domowego i muzyki, jak wygląda różnica, jeżeli chodzi o odtwarzany dźwięk. Na kinie domowym to trochę bardziej właśnie do, do słuchania dźwięku, w sensie głosu jakiegoś lektora. Tu jest dużo lepiej z muzyką. No i zostały nam strony internetowe, oczywiście mobilne ładują się błyskawicznie, tu nie ma żadnych problemów. Jeżeli chodzi o pełne również, jak możecie zauważyć, no już jest gotowa strona, właściwie coś tam się doczytuje, ale jest bardzo, bardzo szybko, bardzo responsywnie. Nie ma również problemu, jeżeli chodzi o maksymalną jasność na tym urządzeniu w ciągu dnia, nie będziecie mieli większych problemów. W słoneczne dni również na plaży nie powinno być problemu nawet, wydaje mi się. Więc jest bardzo ok, jeżeli chodzi o kolorystykę, jak widzicie, nawet pod dużym kątem jest zachowana, ekran się właściwie no nie przyciemnia nawet zbyt mocno, więc jest naprawdę bardzo, bardzo ok. Podsumowując, H T C U jedenaście to jest naprawdę bardzo dobre urządzenie i ono spokojnie może konkurować z wszystkimi flagowcami w tym roku. Warto o tym wspomnieć, że chyba z tym aparatem najbardziej nawiązuje, no i tymi głośnikami. To są takie dwie rzeczy, które faktycznie chyba najlepiej wypadają w tym urządzeniu, plus optymalizacja, bo urządzenie śmiga naprawdę jak szalone. Natomiast oczywiście nie jest be-, bez wad, bo przyznam, przyznam szczerze, że no palcuje się najbardziej z tych wszystkich urządzeń i brudzi. Rysuje również tył niestety też i warto o tym pamiętać. Niestety brak jacka no może być dużym minusem, jeżeli chodzi o wybór smartfona i, i trzeba gdzieś tam o tym pamiętać. No i cena. Cena oczywiście nie jest zbyt niska i warto o tym pamiętać. Można spokojnie taniej już dostać L G G sześć, który również jest bardzo dobrym telefonem. Można dołożyć troszkę do S osiem, która wygląda dużo bardziej zjawiskowo, jeżeli chodzi o przód.
albo pokusić się chociażby o X Z Premium, która jest w bardzo podobnej cenie. Natomiast to urządzenie jest bardzo dobre, jeżeli macie możliwość wyrwania tego smartfona, to jak najbardziej polecam, bo to jest bardzo udany model od H T C. Dajcie znać, co myślicie, dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.